Bilans dnia w Radiu Plus Radom.
Gościem audycji Gmina Jedlnia Letnisko na Fali jest wójt gminy Jedlnia Letnisko, pan Piotr Leśnowolski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie wójcie, najnowszy ranking najlepiej rozwijających się gmin i miast pisma samorządowego Wspólnota przynosi dobre wieści dla gminy Jedlnia Letnisko. Awans o sto czterdzieści trzy pozycje na trzysta dwudzieste trzecie miejsce, drugie w powiecie radomskim za Zakrzewem. Skąd ten wzrost?
No to jest ogromny sukces naszej wspólnej pracy, naszego samorządu w ostatniej kadencji. To, o czym wiele razy mówiłem, że gmina się bardzo dynamicznie rozwija, nie tylko spadało zadłużenie, ale też i wzrastały inwestycje, głównie inwestycje infrastrukturalne. I to nas bardzo cieszy, bo to jest ranking taki bardzo wiarygodny, bo on jest oparty o dane Głównego Urzędu Statystycznego, a dane do Urzędu Statystycznego spływają z naszych sprawozdań, raportów, które, które przesyłamy, a więc one są bardzo wiarygodne. Wyprzedzamy ponad tysiąc dwieście dwadzieścia chyba gmin w całym kraju, więc sukces, powiem, niebywały. Mam ogromną satysfakcję z tego, że jest taki skok o sto czterdzieści trzy pozycje i powiem nieskromnie, aż się boję, co będzie w tej kadencji.
Czy takie sukcesy rankingowe mają Pana zdaniem jakieś przełożenie na postrzeganie także gminy, czy przez przedsiębiorców, czy, czy przez poszczególnych inwestorów? Choć wiadomo, że tutaj, tutaj Pan zawsze mówi, że tu jest problem, jeśli chodzi o tereny inwestycyjne w gminie.
My nie mamy terenów inwestycyjnych, ale mamy mnóstwo mieszkańców czy mnóstwo znajomych, którzy chcą tutaj mieszkać i, i to się potwierdza to, co wielokrotnie słyszałem.
No, no właśnie.
Panie wójcie, widzimy ogromne zmiany w gminie, widzimy zmiany w samej Jedlni, w poszczególnych sołectwach. To ta opinia się potwierdza właśnie tym rankingiem.
No najwyżej oceniona została ta kategoria, najwyższe miejsce zajęła gmina w sukces infrastrukturalny.
To, co wiele razy mówiłem, budujemy sto siedemdziesiąt kilometrów kanalizacji, a jeszcze ze starych projektów kilkanaście kilometrów, także chcemy wybudować kanalizację na terenie całej gminy i rzeczywiście chyba tutaj w tych inwestycjach infrastrukturalnych kanalizacja jest na pierwszym miejscu.
Panie wójcie, zakończyła się rekrutacja do przedszkoli. To był taki testowy czas dla przedszkola w Gzowicach. I co będzie to przedszkole, czy nie?
Z tego co wiem, nie ma chętnych do, do, do tego przedszkola. Mam przy okazji tutaj dane na dzień dzisiejszy, a więc do, do dziesiątego kwietnia będą, będą wywieszone listy, ale w sumie zgłosiło się do naszych przedszkoli sto czterdzieści osób, sto czterdzieści dzieci.
I powiem, że będziemy mieli jeszcze wolne miejsca z tego co widzę w Jedlni Letnisku, dlatego że sto czterdzieści osób się zgłosiło, natomiast będziemy mieli po rozbudowie sto osiemdziesiąt miejsc. W poszczególnych też klasach do zerówek będą dwa oddziały w Natolinie, dobry nabór, no i w pozostałych szkołach również.
A do Gzowic ile się zgłosiło?
Do Gzowic nie mam tutaj danych, więc podejrzewam, że im się...
Ale to nie jest liczba, która pozwoli uruchomić, tak?
Tak.
Rozumiem. Jesteśmy też, żyjemy w tej rzeczywistości teraz zbliżającego się zapowiadanego strajku nauczycieli. Ile szkół będzie przystąpi do strajku w gminie Jedlnia Letnisko?
W gminie Jedlnia Letnisko przystąpi do strajku cztery szkoły. Za strajkiem w Jedlni opowiedziało się osiemdziesiąt osiem procent, w Myśliszewicach dziewięćdziesiąt pięć procent, w Natolinie dziewięćdziesiąt pięć procent, w Słupicy osiemdziesiąt trzy procent, przedszkole w Jedlni Letnisku nie stra-, nie strajkuje, jak również i nie mam informacji z Gzowic, więc będziemy się starali w jakiś sposób.
No właśnie, co najważniejsze to rodzice i ich obawy, prawda, w całej Polsce, jeśli chodzi o zapewnienie no, tego czasu, prawda, w szkole, czy, czy mają brać urlopy na ten czas i też nie wiadomo na ile, czy będą mieli zapewniony czas.
Jako samorząd będziemy oczywiście starali się też wejść w tą sytuację, pomóc rodzicom i zorganizować zajęcia dla dzieci w taki sposób, żeby nie musiały siedzieć w domu.
Panie wójcie, wojewoda ogłosił nabór wniosków na ten rok w ramach Funduszu Dróg Samorządowych w regionie. Proszę powiedzieć, czy gmina będzie przystępowała do tego konkursu?
Tak, w tej chwili przygotowujemy drogi, które spełniają kryteria, które mogłyby być dofinansowane z tego programu. Robimy analizy, robimy zestawienia i oczywiście będziemy aplikowali o te środki.
Powiedzmy jeszcze o tym, co się już dzieje, o rozstrzygniętych ostatnio przetargach, to choćby projekt i budowa napowietrznej linii oświetlenia ulicznego. Proszę powiedzieć, gdzie będzie to oświetlenie robione dodatkowe w gminie?
To oświetlenie będzie, no powiem tak, to jest szeroki temat, dlatego że chcemy, chcemy budować i modernizować jednocześnie.
To nie jest modernizacja, tylko budowa, tak? Mhm.
Mamy takie założenie na tą kadencję, żeby na terenie całej gminy Jedlnia Letnisko wymienić oświetlenie na LEDowe. Tutaj są ogromne oszczędności z tego tytułu. Te źródła światła LEDowego są, nie są już tak drogie jak, jak kiedyś, więc idziemy w tym kierunku, a ponadto doświetlamy całe ulice tam, gdzie jeszcze do tej pory oświetlenia nie było, a mamy takich miejsc sporo na terenie gminy, więc chcemy sukcesywnie te ulice oświetlać.
Włodarze gmin, którzy wymienili właśnie na L E D oświetlenie, no mówią o dużych y, oszczędnościach finansowych, prawda?
Tak, my też w pierwszej kadencji, znaczy w tej minionej kadencji wymieniliśmy kilkaset, z tego co pamiętam, około siedmiuset lamp LEDowych założyliśmy, czy wymieniliśmy na na, na LEDowe, te solarne, te żarowe, a więc też w tym kierunku działamy i, i, i chcemy doprowadzić do tego, żeby w całej gminie było światło LEDowe.
W gminie też mieszkańcy zastanawiają się nad tym, czy będą, czy nie będzie podwyżek śmieci. Jak to będzie, panie bur-, panie wójcie?
To jest temat <clears throat> bardzo szeroki i nie da się odpowiedzieć wprost na pytanie, czy, czy będą podwyżki.
W tym roku, tak.
Zapewne, zapewne niewielkie będą, ale my raczej przymierzamy się do zmiany systemu, bo po takiej dogłębnej analizie dochodzimy do wniosku, że śmieci produkuje osoba. My mieliśmy do tej pory system od gospodarstwa. Te stawki były krzywdzące dla tych, którzy, na przykład jedna osoba płaciła osiem złotych, a w tej trzeciej grupie cztery i powyżej, jeżeli, jeżeli, jeżeli dziesięć osób zamieszkiwało gospodarstwo domowe, to te osoby płaciły po złote osiemdziesiąt, więc jest to krzywdzące. Ja uważam, że zresztą nie tylko ja, ale i osoby, z którymi rozmawiam, i, i również radni, jak i, jak i pracownicy, ale też i mieszkańcy, że wszyscy powinniśmy płacić porówno. Skoro śmieci produkuje jedna osoba, to jak jest dziesięć osób, to dziesięć osób te śmieci produkuje. I tutaj takie w imię sprawiedliwości społecznej uważam, że stawka powinna być na osobę i y, opłata za śmieci powinna być iloczynem stawki i ilości osób w gospodarstwie y, domowym. Natomiast y, zapewne
A kiedy te zmiany mogą zostać w ogóle procedowane?
te zmiany będą od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo do tego są potrzebna, są potrzebne nowe deklaracje, zmiana deklaracji dwudziestego, przepraszam, dwudziestego roku.
dwudziestego. dwudziestego, tak rozumiem?
Natomiast od pierwszego lipca chcielibyśmy podnieść nieznacznie opłatę za śmieci, dlatego że nasze opłaty są bardzo niskie w stosunku do innych samorządów. Mamy osiem złotych od gospodarstwa jednoosobowego i później w tych poszczególnych progach jest taniej niż osiem złotych od osoby. Natomiast znamy już stawki innych samorządów, a więc przypomnę chyba Białobrzegi dwadzieścia złotych, Grójec też około dwudziestu złotych, nie wspomnę o podwarszawskich Markach czterdzieści złotych od osoby miesięcznie, ale tutaj patrząc na okoliczne samorządy, to te ceny kształtują się w granicach osiem do szesnastu złotych od osoby miesięcznie. Niektórzy w błąd wprowadzają naszych mieszkańców, mówiąc, że gdzieś w innym samorządzie śmieci kosztują dwanaście złotych, a u nas trzydzieści sześć albo dwadzieścia cztery, ale u nas mamy stawkę kwartalną, a inne samorządy mają miesięczną od osoby. Także trzeba dobrze liczyć i właściwie te informacje przekazywać mieszkańcom.
Czyli od pierwszego lipca, tak? Te podwyżki będą wprowadzone.
Prawdopodobnie tak, aczkolwiek Będę na ten temat mówił bardzo szczegółowo i precyzyjnie na najbliższej sesji, która jest planowana w okolicach piętnastego siedemnastego kwietnia. No i będziemy podejmować decyzje. Nie chciałbym tutaj podawać jakichś wiążących terminów czy stawek, bo jesteśmy w tej chwili na etapie analiz, dyskusji, rozmów, zbierania opinii. Natomiast no, chciałbym przy okazji powiedzieć, że niepoważnym jest rozwieszanie informacji na terenie gminy, że śmieci wzrosną sto pięćdziesiąt, trzysta procent czy, czy tam czterysta procent w stosunku do obecnych stawek, dlatego że to jest po prostu nieprawda.
Gościem gminy Jedlnia Letnisko na Fali był dziś pan wójt Piotr Leśnowolski. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.